Sandro i Łukaszu, życzę wam, żeby życie dało wam wszystko to, czego chcecie i o czym marzycie. Żeby wasza miłość trwała wiecznie i jeden dzień dłużej. Bądźcie ze sobą, a przede wszystkim bądźcie dla siebie.
A my idziemy się zabawić, proszę.
O nie, proszę tego nie nagrywać! <laughs> Do widzenia.
Mam nadzieję, że to będzie najlepsza noc w twoim życiu.
Będzie. No ładnie wyglądacie, chłopaki!
Jak ją zobaczyłam, jak ona wyszła, to po prostu mi normalnie się zrobiło ciepło, nie?
No, będzie dobrze.
Siedziałam tak sobie tam na tej kanapie i tak sobie pomyślałam, Boże, po prostu no to jest
Nie płacz, nie płacz.
Jezu, coś wspaniałego.
Cieszę się, że znalazłaś swoją bratnią duszę Łukasza. Najlepszy dla mnie widok to ten, kiedy widzę, jaka jesteś szczęśliwa.
Can we talk about us like we care about us? Can we talk about love like we care about love? You say let it breathe, but this pain in my heart can't let it be. We both can agree. Tell me what is the point of
Sandra ma niesamowity talent do wnoszenia ze sobą światła, gdziekolwiek się nie pojawi. Wysusza łzy, przynosi światło, radość i ciepło. Łukasz zyskuje największy skarb.
Can we talk about us like we care about
Idę do Grześka, idę do Wola.
They say not the